Cause I don't want nobody change me now. Cause I like, cause I like to be.
Witajcie kochani na kanale. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o e, kosmetykach, które już zużyłam, e, czy warto je kupić, e, czy mi się sprawdzają. Więc serdecznie zapraszam Was do oglądania. Pierwszym kosmetykiem, który zużyłam, jest płyn do kąpieli o zapachu wanila Cupcake. Zapach nie jest troszkę w moim guście, ładnie czuć wanilię. No i oczywiście płyn bardzo dobrze się pieni. Następnie mam płyn do mycia twarzy z Avon Care o zapachu aloesu i ogórka. Ten preparat bardzo dobrze myje twarz i po umyciu twarzy tym preparatem twarz jest fajnie nawilżona, więc myślę, że jeszcze nie raz go kupię. Następnie mam żel pod prysznic. Żel miał bardzo ładny zapach brzoskwini i wanilii. I oczywiście żel bardzo ładnie się pienił. Następnie mam tutaj z Green Pharmacy szampon i balsam do twarzy. Niedawno je zamawiałam. No niestety nie sprawdziły mi się. Były one przeciwko wypadaniu włosów. Włosy po użyciu tego szamponu i tego balsamu nadal mi wypadają. I także po użyciu tego szamponu moje włosy były poplątane, matowe i nie szło po prostu ich w ogóle rozczesać. Więc na pewno tych dwóch produktów już nie kupię. Następnie mam tutaj szampon z Avon Care z olejkiem z awokado.
Po użyciu tego szamponu miałam bardzo ładne włosy, nawilżone. Jako jeden z nielicznych właśnie mi się sprawdzał, więc na pewno go po raz kolejny kupię. I tutaj mam maseczkę także z Avon Care o zapachu olejku z awokado. Maseczka bardzo dobrze nawilża włosy. Jestem z niej zadowolona i na pewno ją kupię po raz kolejny. Tutaj mam z Avonu kurację wzmacniającą włosy. Po umyciu szamponem i odżywką miałam bardzo fajne włosy, szło je rozczesać. No i oczywiście trochę te włosy się wzmocniły. No i oczywiście po, po umyciu także psikałam tutaj tym preparatem. I myślę, że jeszcze raz bym sobie kupiła ten zestaw, no ponieważ jest on mały, no i jak na tyle, no to troszkę wzmocnił mi te włosy, ale potem używałam już inne szampony, inne odżywki, no i niestety te włosy znowu się popsuły. Następnie mam tutaj z Avon Naturals nawilżający spray ułatwiający rozczesywanie włosów. Na pewno go kupię po raz kolejny, ponieważ sprawdzał mi się, bardzo dobrze mi się rozczesywało włosy po jego użyciu. I myślę, że po raz kolejny go zakupię. I tutaj mam dezodorant z Eve Alluring. No niestety ten zapach nie przypadł mi do gustu, więc na pewno już tego dezodorantu więcej nie kupię. Tutaj mam kremowy żel do mycia twarzy z Avon Care, trzy w jednym, z aloesem i imbirem. Skutecznie oczyszcza, to się mogę zgodzić, ponieważ po zastosowaniu tego preparatu miałam bardzo ładnie oczyszczoną skórę, tonizuje i nawilża skórę. I także ta skóra była bardzo ładnie nawilżona, więc na pewno po raz kolejny kupię ten żel.
I będę go stosować. I tutaj mam mgiełkę do ciała. Ta mgiełka bardzo ładnie pachniała i myślę, że jeszcze, jeżeli jeszcze będzie, na pewno ją po raz kolejny zamówię. Mam słoiczek po kremie z Avon True Nutra Effect, regenerująco rozświetlający krem na noc. Mogę go stosować jako jeden z nielicznych, ponieważ po zastosowaniu większej <laughs> ilości kremów moja twarz jest naciągnięta, no i niestety muszę umyć. No więc na pewno ten krem kupię po raz kolejny. I tutaj mam opakowanie po żelu pod prysznic z Avon Senses. Bardzo ładnie pachniał, więc myślę, że jeżeli będę miała okazję go kupić, na pewno go po raz kolejny kupię. Tutaj mam opakowanie po mgiełce Avon Encanto Iresi. Mgiełka bardzo ładnie pachniała i myślę, że na pewno po raz kolejny sobie ją zakupię. I tutaj mam opakowanie po dezodorancie Avon True. Bardzo ładnie pachniał, więc na pewno po raz kolejny sobie go zakupię. Tutaj mam opakowanie po perfumeczce z Viva La Vita. Bardzo ładny zapach i myślę, że jeżeli było jakieś promocji, to kupię sobie większy, większe opakowanie tego zapachu. Tutaj mam opakowanie po perfumie Soft, Soft Musk. Bardzo mi się podobał ten zapach, był fajny, słodki i na pewno kiedyś sobie jeszcze go kupię. Tutaj opakowanie po maskarze. Maskara miała na celu podkręcać i unosić rzęsy.
Bardzo dobrze mi się nią, jest ona z Lovely. Bardzo ją lubiłam, więc na pewno sobie ją jeszcze kupię. Tutaj mam z Lovely intensywnie kryjący korektor do twarzy o numerze Soft zero jeden. Bardzo dobrze mi się nim malowało, fajnie zakrywał moje zaczerwienienia i na pewno go po raz kolejny kupię. Już mam ostatnie opakowanie po perfumie z Attitude. No niestety ten zapach nie przypadł mi do gustu. Jest taki orzeźwiający, ale no po prostu nie w moim guście i myślę, że już go więcej nie zakupię. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten filmik. Troszkę kosmetyków mi się nie sprawdziło, ale dajcie znać, czy może któryś z nich jest Waszym ulubieńcem. Jeżeli zostawicie kciuka w górę i subskrypcję, ponieważ dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!